Cześć ludzie, dzisiaj będziemy grali w mój świat. Zasubskrybujcie ten kanał i zalajkujcie. Bardzo miło z waszej strony by było. Ja pierwszy raz nagrywam na kompie, więc mogę trochę mówić i trochę tak gadać, wiecie jak. I no, teraz właśnie będziemy lecieć po żelazo. I jak znajdziemy żelazo, to właśnie zrobię se żelazny kilof. Będziemy zbierać ten, jak to się nazywa, diamenty. Jak znajdziemy diamenty, może... O! Żelazo. Ile? Czekaj, co? Co jest? W sumie to nie mój rekord, tyle żelaza, ale dobra, <laughs> się nie śmiejcie. <gasps> O ja! Tak dużo jeszcze nie widziałem. Czekajcie, chciałem wam jeszcze coś szybko powiedzieć. Zalajkujcie ten kanał! A my lecimy. Ja słyszałem właśnie... O nie, o nie, nie, nie. Prawie by mnie zastrzelił. By nie było dobrze. Co? Co jest? Lagowało się. Gdzie on jest? Ja! Dobra, nie, ja idę z tej kopalni. Patrz, patrz, patrz. I teraz tego nie ma. A może tak? No. Dobra, nie. Nie gadajmy. Idźmy już, bo ja tutaj nie będę chciał tam się walczyć. Nie chcę stracić moich rzeczy. To właśnie teraz idę na górę, żeby nie stracić rzeczy. Właśnie, ja teraz nie wiem, jak zrobić żelazo. A nie, to na luzie w sumie. Bo na nowym Minecrafcie jest tak, że inaczej się robi. Po prostu jest... Wiecie jaka. Żelazo jest po prostu inniejsze niż na tym. Bo ja gram w 1.16, 1.16.4. Co, już? Tak szybko? Po?
Słyszę szkielety. Co tam było? A, to są drzwi. Jak chcecie więcej takich odcinków, piszcie w komentarzach. I może nagram coś fajnego, jak mi się w ogóle uda. I my teraz nie będziemy przedłużać, tylko będziemy szli do kopalni. Ale nie wiem, nie jestem pewien, czy tam. Dobra, w sumie jak zginę, to mam zachowany ekwipunek, bo ja pierwszy raz gram na kompie Nitro 5. I się teraz boję. I nie chcę no po prostu nie chcę tych rzeczy stracić, jak wiecie. Ja cię. No, oni się będą bili. Tam jest dużo tych. A! Uciekaj! Oni się tu zaraz sami pozabijają. A, nie, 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 nie. Kurczę, ale mam swoje rzeczy. Tak jak widzicie. Nie wiem, widzowie, czy tam jest bardzo dobry pomysł, żebym tam szedł. Właśnie nie wiem, czy tam mam iść. To zrobię sobie po prostu zbrojeczkę. Na co mnie stać? Nie, w sumie tak się to nie robi. Co by tu zrobić? Raz. Nie, bo tu już jest 6. To by... Aj, kurczę. Tylko na to mi. Dobra, Jezus. Nic się nie stało przecież. Chociaż jakaś zbrojka jedna. Znowu idziemy. Teraz mam zbrojkę. Wszystko jest gotowe. Może, myślę... Czekajcie. Zrobię coś innego. O! Kurde, nie tak. O! Jest. Na jakim będę? Czekaj. Na jakim jestem? Znaczy jestem czwartym jestem. Teraz jest. O Jezus. Nie wiem, czy tam będą diaksy. Ała. Dobra, chociaż tak dużo HP nie zabrało. Od razu się kopię na dół.
Jeszcze nie myśli. Czekajcie, pójdę sobie po żelazo. No tak. A co mi coś przeszkodzi? Nie będę, mogę robić co chcę, nie widzowie? To jest mój świat. Już mamy złoto, ale fajnie. Ty na tym jeszcze żelazo, co jest? Ty, nie wierzę. Nie wierzę. Co? A, dobra. Się kończy. Ale patrzcie, na jaki mi ten poszło. Dobra, jeszcze tutaj żelazko. Ty, my mamy już tak dużo żelaza, że nie powiem po prostu. Patrzcie, już mam 16. Szukamy może jeszcze, później. Albo nie. Kopiemy się po prostu tu na dół. O. Czekajcie, lepiej się tutaj zakopię. Się przecież nic nie stanie. Dobra, lecimy! Jak zginę, nie będzie fajnie i nie będzie miło z tej strony. Na 12. Dobra. I to lecimy! Tutaj pójdę. Wszędzie jest ten żwir głupi. Ja nienawidzę żwiru, widzowie. Sorry, że tak mówię, ale po prostu nie lubię żwiru. Zrobimy tak. Aha. O! Shiftem pójdę se. Kurde! Ja bym zginął! Widzowie. Czy wy to rozumiecie? Ja bym zginął. Ja nie umiem tego zrobić. A tam na pewno są diaksy. Ja się boję tam iść. Dobra. Diamentki. Są tu diamenty czy nie? Szukam was. Bo tu musi być bardzo niewygodnie. A teraz tak samo. Nie opuść shiftu. Czekaj, czy to niepotrzebnie tu szłam? Chyba niepotrzebnie. Kurczę! A ja już myślałam, że będą diaksy.
Ale nie, może mogą być diaksy na takim. Tam mogą być diaksy, wiecie to widzowie, nie? Pliska diaksy, pliska, tylko zróbcie mi jakąś niespodziankę, żeby były diaksy. Bo niepotrzebnie tu przyszłem, nie widzowie? Przecież to taka prawda. Pliska. Nie ma? Jeszcze to się nie kończy, widzowie. Dobra, chyba widzowie nie ma tych diamentów. Po prostu tam bym szedł, tylko nie chce mi się, widzowie. Jakoś... Po prostu się kopmy dalej i tyle. Tak. Kurde. Diamenty. Diamenty. No i jeszcze trzeci raz powiem, zasubskrybujcie ten kanał. By było bardzo miło z waszej strony. Bo ja nagrywam pierwszy raz, tak jak mówiłem, na kompie Nitro 5, tak jak znowu wcześniej powiedziałem, ale to nic. Może, że jak się powtarza to, co mówię, to nic się nie dzieje. Szukam diamentów, nie kobel, nie to. O, o. Zaraz będę musiał kopać czymś innym. I się znowu wystraszył. Dobra, ale troszkę. Lecimy z tym koksem. Diamenty, diamenty, diamenty. Pokażcie się, pokażcie się. Liczycie na diamenty, widzowie? Napiszcie w komentarzu. <clears throat> Bo ja liczę na diamenty. Kurde, rusza mi się. Liczę na diamenty, liczę na diamenty. No dawać te diaksy, co tu jest? Dawać diaksy, dawać diaksy. Może ominąłem? Nie, nie ominąłem. Zrobię tak i tyle. Się nie chcę tego tak robić. Diaksy, diaksy, diaksy. <sighs> Może Dobra, nie będę mówił. Może przez chwilkę nie będę gadał, bo tutaj się koncentruję na tym, co zaraz będzie kopalnia, jak wiem o tym.
Nie, lepiej nie warto tego robić, widzowie, nie? Coś się stanie nie tak i będzie niefajnie. No jak się skończy mi żelazny kilof, to po prostu kończę i zrobię drugi po prostu part 2 zrobię, bo się już nie chcę tak długo tego kopać. Pum, pum, pum. A ja niestety, widzowie, nie mogłem zrobić live'a. Szkoda. Bardzo mi smutno z tej strony. Ja was nie okłamałem, tylko po prostu nie umiałem, nie mogłem. Naprawdę, widzowie, ja was nie kłamię. No diaksy, no pokażcie się. Bam, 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 bam. Diaksy. Komp. Dawaj diaksy. Kurczę. Nie ma diaksów. To nie fajnie. Widać, że już 13 minut. Będę musiał kończyć za 30 sekund. Nie, chyba nie znajdę tych za 30 sekund diamentów. Dobra, to ja już wracam, widzowie. No biegnij. Jezu, tu się tak nie da. O kurde. Pajączki, pajączki, pajączki. To ale mi pokazuje, że tam są diaksy. Tu było? Dobra, ja ginę, widzowie. Ginę. No i zginąłem. Ale jestem koło domku. I szybciej będzie. Ała, ała. Też nie śmiejcie, dlaczego taki dom zrobiłem. <sighs> Zrobiłem taki dom, bo nie miałem pieniążków. <laughs> Nie no, po prostu nie zrobiłem. No, widzowie, i do następnego odcinka!